Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cooking Fevera, dzień 9, jak widzicie, więc znalazłem sposób na diamenty, także muszę codziennie wchodzić i będzie git, także w porządeczku, czyli znalazłem sposób na diamenty i to mnie cieszy. Pieniędzy także trochę mamy, więc spoko, wczoraj też wszedłem, więc dlatego mam aż 6. No i spoko, no i to pozwala nam właśnie sensownie na to wszystko pozarabiać, tak? Na to wszystko pozarabiać. Tylko że no właśnie, jak na przykład na restaurację sushi muszę mieć 26 poziom aż, ale wszystko to pozostaje na sprzedaż, także no, jak pozbieram diamenty, to spoko. To myślę, że zainwestujemy. Póki co, ciśniemy do kuchni. Musimy chyba ulepszyć natomiast, póki mamy te diamenty, musimy chyba ulepszać rzeczy. Tak, żebym... Kurczę, potrzeba aż tyle. 7, jak na złość 7 potrzeba. Kurczę, no te kremy, nie, no nie bardzo mi te kremy ulepsza, no. Te kremy to nie bardzo, no. Kurde, brakuje mi jednego. Dobra, zrobimy inaczej. Zagramy i spróbujemy wygrać. Tylko jednego diamenta jeszcze, bo mi się przyda jeden jeszcze chociaż. Wczoraj wygrałem chyba jednego właśnie. Tak wiem, trochę teraz hazard, ale trudno. Potrzebuję tylko jednego diamencika, naprawdę, to nie jest nic wielkiego. Tu teraz trochę zmienię światło. Może grę ściszymy odrobinkę. Omega, może trochę potrwać. Niestety na razie tylko pieniądze tracę. O, może teraz? Tym razem. No, wreszcie 150 udało mi się zdobyć. Ale w diamenta bym chciał. Diament, diament, diament. Niedobrze. Jeszcze raz. No próbujemy, próbujemy do skutku. Przynajmniej się udało jakoś. No dawaj, jeden diament, dobra, za 200 zaryzykujemy, a co? O! Tak jest! 5! Jackpot! Ale mi się twartło, ja nie mogę. Bo zaryzykowałem więcej, nie? Nie, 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 nie tu, nie tu, nie tu, tutaj, o. Te ceny daj, mam bardzo tanie, ledwo co.
Mi się podwyższyły w ogóle, więc... No właśnie, te szejki, bo im podwyższymy, bo kurde... No. Musimy też szejki im podrożyć. Bo no. No te kremy. Dobra, i teraz zobaczymy. Może teraz podniosę cenę szejków, będą lepsze. I wystarczy teraz, co nie? Przykładowo, no nie wiem, zobaczymy. Od razu shake lepiej wygląda. Nie mam babeczki, typie. Dobra. Ty chcesz z tym. I z tym. Dobra. Mamy to. I dajemy tobie ciasto. Dobra, czekamy teraz. Dobra, mamy to. Ze truskawką, dobra. Tutaj takie. Ty chcesz czekoladowe. Mhm. Ty chcesz takie, takie. Dobra, dwa cytrynka. Dwa białe. I czekoladowe jedno. Dobra, najpierw damy tobie. A ja jesteście ostatnimi klientami, dobra, cyk i cyk. I mamy to, tak jest. Podniesienie ceny szejków było warte tego. A pieniądze? No spokojnie zyskamy ich jeszcze bardzo dużo, także nie ma co się tymi pieniędzmi przejmować. Mamy ich dużo, także ciśniemy dalej. Nie wiem, potem ewentualnie pewnie kawę bym ulepszył, bo kawa też będzie spoko pomysłem. Szejka chcesz, nie ma sprawy.
Dobra, ty chcesz takie. To z tym, tam to z tym. Nie teraz. Cytrynka. Białe z truskawką. Czekoladowe i białe. Białe z truskawką. Białe. No nie, zjebałem. Za dużo, za dużo klientów nagle mi się też zrobiło. Chwileczkę, jeszcze raz. Ponowimy ten poziom. Bo trochę zrąbałem. Dobra, tobie damy to, to jest łatwy klient. Pyk. To z truskawkami. Czekolada z tym, to z tym. Pyk. Dobra, mamy jedno, drugie. Tutaj cytrynka. Białe. Czekolada białe. Pyk, pyk. Oj, czekoladę dałem przypadkiem. Fuck me. Dobra. Tutaj z tym. Dobra. Nie mogę dać. Nie wierzę. Dobra, tobie... Chwila, kurw. O nie, kurde, pomyliłem znowu, jeszcze raz. Ale błędów. Przez ten blat. Wiecie co, zainwestuję w ten trzeci blat, bo kurde mnie to nie denerwuje. Że nie mam tego blatu i go ulepszymy po prostu. Tylko brakuje mi tego jeszcze jednego, także ulepszymy, nie będę już kombinował. Ulepsz. Tutaj nie będę po prostu już potem ulepszał. Cyk, lecimy. Ten trzeci mi się przyda. Dlaczego nie? Proszę bardzo, 3 naraz. Shake.
To takie, dobra, pyk, pyk, pyk. Czekoladowe, białe, białe z truskawką. Pyk, pyk. Cytrynka. Białe z truskawką. Jezu, co ja zrobiłem? To z tym, białe z tym, czekoladowe z tym. Dobra. Daję babeczce. Dobra. Shake. Truskawka z tym. No i mamy to, na szczęście chyba. Dobra, nagram jeszcze jedną mapkę, także nie ma sprawy. Pyk. <gasps> Nie! Dobra, pewnie kwestia poziomu, że mi źle poszło. Czy tam komuś źle wydałem, także podejdziemy jeszcze raz do tego poziomu. Zrobimy to. Po prostu źle coś tam zorganizowałem na pewno. Pyk. Białe z tym. Czerwone z tym. Dobra, myk. Pyk, żółte. Białe z tym. Dobra, białe. Cyk.
Białe z tym, dwa z tym. O Jezus, przypadkiem dałem temu faciowi. Dobra, ale w miarę zadowolona byłaś. Teraz tak. Pyk, pyk. Fuck. To z truskawkami. Dobra, myk, jeszcze raz przesuń. Kurw. Babka, babka, proszę się nie denerwować. <gasps> Masz się o co denerwować, Rob, masz się o co denerwować. Dobra. Dobra, i teraz ten z tym. Nie będzie, nie będzie chyba. Na bank nie będzie. No i ona mi została, ale ona nie da mi tyle, kurwy. Jeszcze nie, no, jakbym miał napiwek może. Dobra, trudno, podejdziemy jeszcze raz do tego poziomu za niedługo, także, ale póki co dziękuję za oglądanie, do zobaczenia już niedługo, trzymajcie się, cześć.